Orkiestra, prawo, wzrok. Orkiestra, lewo, wzrok.
Poprosimy o brawa, gorące brawa dla orkiestr i dla naszego pana kapelmistrza Stanisława Bednarczyka. Dziękujemy serdecznie za wspaniałe wykonanie tego utworu. Wykładowca kursów dla kapelmistrzów orkiestr dętych, pan Leszek Łopalewski. Proszę o gorące brawa. Członkiem naszej komisji jest były muzyk Orkiestry Reprezentacyjnej Straży Granicznej i instruktor orkiestr dętych w Małopolskim Centrum Kultury, obecnie instruktor muzyczny w Miejskim Ośrodku Kultury w Nowym Sączu i dyrygent nowosądeckiego Big Bandu, pan Józef Bartusiak. Poproszę o gorące brawa dla pana.
Komisję stanowi także wieloletni muzyk Orkiestry Reprezentacyjnej Wojsk Ochrony Pogranicza i Straży Granicznej w Nowym Sączu, obecnie muzyk nowosądeckiego Big Bandu, pan Zbigniew Cabała. Bardzo proszę o gorące brawa dla naszej komisji. Panom oczywiście życzymy wytrwałości, a naszym orkiestrom powodzenia w dalszych zmaganiach scenicznych.
Przypominam, orkiestra zagra nam teraz utwory Tequila, Pod papugami i Koncert d'Amor.
Zaś dziewczyny piszczały. O! A to już taki pisk, jakby za chwilę już miała po prostu zemdleć na tym cieple dziewczyna któraś. Chyba zemdleje za chwilę. Drodzy Państwo, ten ostatni utwór fajnie by sobie było taki dzwonek na telefonie ustawić.
Natomiast naszą rolą jest wyznaczyć orkiestry, które mogą i spróbują rywalizować z czołówką Małopolski w 38. już Echu Trombity w Nowym Sączu. I te orkiestry za chwilę zapraszam. Zapraszam również Państwa do Nowego Sącza, do miasteczka galicyjskiego między 19 a 21, czyli przez 3 dni.
W bardzo dobrych warunkach, równie miłych i ładnych jak u Państwa. Można słuchać orkiestr, coś zjeść, coś wypić i jednocześnie podziwiać znajomych i nieznajomych i porównywać ich, co osiągnęli, jak wyćwiczyli i jak się prezentują, jaki program również wybrali. W 21. Rejonowym Przeglądzie Orkiestr, który jest kwalifikacją do małopolskiego 38. Festiwalu Orkiestr Dętych Echo Trombity, wzięło udział 7 orkiestr z powiatu suskiego oraz jedna z powiatu myślenickiego. Ta orkiestra to była orkiestra dęta z OSP w Tokarni z powiatu myślenickiego. Komisja w znanym składzie przyznała dyplomy za udział dla wszystkich orkiestr. Wyróżnienia zaś otrzymują Orkiestra Dęta Gminy Stryszawa, Orkiestra OSP Łętownia oraz Makowska Orkiestra Rozrywkowa. To są orkiestry wyróżnione, którym gratulujemy.
O wręczenie dyplomów za udział bardzo proszę wójta gminy Jordanów, pana Stanisława Pudo. Proszę Państwa, podziękujmy gorącymi brawami wszystkim orkiestrom za to, że wzięły udział w naszym przeglądzie. Brawa, bardzo gorące brawa. Panie wójcie, prosimy również o wręczenie wyróżnień.
Szanowni Państwo, komisja przyznaje za prezentację i grę w marszu Puchar Dyrektora Gminnego Ośrodka Kultury, Sportu i Promocji w Jordanowie Orkiestrze Dętej OSP z Tokarni. A więc gościom sąsiedniego powiatu. Trzecie miejsce i puchar przewodniczącego Rady Gminy Jordanów otrzymuje Stowarzyszenie Orkiestra Dęta Rytm Zembrzyc.
A o wręczenie pucharu proszę przewodniczącego Rady Gminy, pana Adama Kawulę. Zapraszamy.
Bardzo proszę o gorące brawa. Orkiestra Rytm Zembrzyc.
Drugie miejsce i puchar wójta gminy Jordanów otrzymuje Orkiestra OSP z Jordanowa.
O wręczenie pucharu proszę pana wójta Stanisława Pudo.
I pierwsze miejsce oraz puchar starosty powiatu suskiego otrzymuje Młodzieżowa Orkiestra OSP z Naprawy.
Brawa! Proszę Państwa, niesamowita radość w Naprawie, a o wręczenie pucharu pod nieobecność pana starosty proszę panią Czesławę Madoń, radną powiatu suskiego i członka zarządu powiatu suskiego. Zapraszamy. A ja poproszę o gorące brawa dla naszych zwycięzców.
Do 38. Małopolskiego Festiwalu Orkiestr Dętych Echo Trombity zostały zakwalifikowane następujące orkiestry z rejonu powiatu suskiego: Młodzieżowa Orkiestra OSP z Naprawy, przed chwilą wymieniona, Stowarzyszenie Orkiestra Dęta Rytm z Zembrzyc, Orkiestra OSP z Jordanowa oraz spoza rejonu powiatu suskiego zakwalifikowana została Orkiestra Dęta OSP z Tokarni.
Brawa, gorące brawa dla naszych orkiestr.
Komisja serdecznie dziękuje organizatorom, władzom samorządowym niezawodnie towarzyszącym i honorującym tutaj zespoły i kapelmistrzów. Bardzo dziękujemy. I miłej Państwa publiczności za obecność, za zagrzewanie do jak najlepszych wykonań, do jak najlepszych prezentacji. I musimy stwierdzić, że poziom nieustannie się podnosi. Życzymy reprezentantom państwa ziemi, aby jak najlepiej wystąpili w Nowym Sączu i przyjechali z laurami. Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy bardzo. A ja bardzo serdecznie dziękuję komisji konkursowej za jakże ciężką, ale owocną pracę. Bardzo proszę o gorące brawa dla naszej komisji, która dzisiaj no troszeczkę musiała się napracować.
Proszę Państwa, w tej chwili chwila dla fotoreporterów. Bardzo proszę, można podejść z aparatami, zrobić zdjęcie. Panów kapelmistrzów proszę o pozostanie jeszcze na scenie, o zrobienie tutaj pamiątkowych zdjęć.
Ten piękny, słoneczny dzień. Serdecznie dziękuję komisji z Nowego Sącza, która od lat przyjeżdża, ocenia nasze występy. Widzicie Państwo, że nie jest to łatwa praca, bo już po ogłoszeniu wyników komisja dalej pracuje, przyjmuje reklamacje, uwagi i inne. Dziękujemy za to, że wytrwali, bo my siedzieliśmy, my słuchaliśmy, natomiast zarówno orkiestra, jak i komisja musiały pracować. Życzę laureatom, aby w Nowym Sączu również potwierdzili ten wynik, aby zajęli czołowe lokaty, aby doskonalili swoje umiejętności. Dziękujemy jeszcze raz za świetną zabawę. Wszystkim życzę wszystkiego najlepszego i myślę, że będziemy świętować i tu, i we własnym gronie wszystkie orkiestry. Dziękuję uprzejmie.
Uwaga, żeby nie puścić pana Staszka na ziemię, bo mogłoby... Ale panie Staszku, z takiego pucharu, jak tak sobie uczci pan to zwycięstwo, to trochę się zmieści. Drodzy Państwo, dziękujemy pięknie za dzisiejszą zabawę, za dzisiejszy konkurs. Do zobaczenia i miłej zabawy życzymy do białego rana. I do zobaczenia za rok, miejmy nadzieję.
Mogę się z panem zdjęcie? Dobra. Czekajcie.